Tak jak mówiłem, dzisiaj wyślemy bombę atomową na mianowicie... Siema, z tej strony Nokian, a dzisiaj wyślemy bombę atomową yy, i podbijemy głównie, no to chyba właśnie tak sobie zorganizowałem, że yy, tak jak to się nazywało, mm, Węgry, Austrię mm, i ten Słowenię mm, i może jeszcze tą Kroatię, jak to tam się nazywa. No i uwaga, wyślemy bombę atomową na Włochy. Dlatego, że właśnie te kraje chcę podbić, dlatego, że będziemy się łączyć. Czechy i Słowacja głównie mają powalenie dobrze wojsko, ale Austrię byśmy na przykład tego właśnie, kurczę, jakbyśmy Austrię podbili, to by się te kraje uwolniły podbite przez mm, y, kurczę, co ja mówiłem, dobra, nieważne. Zaraz oczywiście wypuścimy tą bombę atomową, tylko naprawię, muszę, muszę naprawić swoje wojsko. I tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich filmów. I tak. No i ym, zaraz wam pokażę, jak się wypuszcza tą bombę atomową, bo jest na to taki fajny sposób. Yy, a mianowicie, poczekajcie chwilkę. No więc, uwaga, wypuszczamy. No to najpierw trzeba kliknąć oczywiście na bombę atomową. Klik to get code. Taki jest kod na naszej bomby atomowej. jeden dziewięć dwa, czyli jeden dziewięć dwa trzeba wpisać. I klik to prove. I teraz na jaki kraj musi wybuchnąć oczywiście bomba atomowa. Na razie tutaj są afrykańskie kraje, musimy przejść do Europy. O, są Włochy. Uwaga, klikamy. I tutaj leci nasza bomba atomowa z europejskiej bazy. Leci, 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 zaraz wybuchnie, słuchajcie. Fajnie będzie, jak wybuchnie. Leci zarąbiście. Uwaga, wybucha. Jeszcze samolota puścimy. I zaraz powinno im wojsko się osłabić. Uwaga. Czekajcie chwilkę. Patrzcie, co? Jakim osłabiło. O kurde, dobra. Podbijamy. Podbijamy Włochy. Jakim osłabiło, kurczę.
O kurde. Uwaga, strzela w siebie. Bum, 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 bum. Sorki za te hałasy. Jest, słuchajcie, mamy Włochy. Patrzcie, ile oni mają zarąbistych produktów. Uwaga. Pięć mają produktów, słuchajcie. To bardzo dużo. Będziemy teraz się znacznie szybciej dostawać. Mamy Włochy, super. Lecz teraz musimy jeszcze raz bom- na bombę atomową zbierać. Teraz muszę szybko, bardzo ważne to zrobić. A mianowicie ulepszyć swoje wojsko. Z takiego powodu, że ten, bo jak ten, jak to się nazywał, buntownik, ulepszy się, no to, to w zasadzie już po Włochach. Musimy teraz trochę poczekać. Jeżeli nagle teraz ten buntownik y, dopali się, czyli doda sobie gwiazdki, no to nie wiem. Na razie Rabel jest w Tunisie. O kurczę, szybko. Musi być jeszcze cztery tysiące. Szybko, szybko. To poczekam, aby to zatrzymam, aby, aby was nie zanudzić. Ok, mam już cztery tysiące, uwaga. Dobra, już jesteśmy bezpieczni. Włochy uratowane. Ale jak też ten buntownik się uruchomi, no to osłabi nam całe wojsko, ale jeszcze raz sobie je ulepszymy. To na razie dobrze. Teraz ulepszę sobie tych tutaj facetów. Zaraz będziemy lecieć chyba na Węgry. Na Słowację nie, bo byśmy musieli na cztery zbierać, a mi się tak nie chce. O Jezu, a ten... Co tu się odwala? Co to leci? O, żywy. Nie, kurde, szybko. Co? Przegraliśmy? Nie, proszę. Nie chcę przegrać. Bez kitu. Odbili nam Litwę. No nie, ale dlaczego? A nie, to Łotwę, sorry. Ale dlaczego musieli nam odbić? No, to za chamy. To świetnie, dobra, to słuchajcie, zrobimy przerwę i odbiję tą Łotwę, bo dzisiaj nie było w planach uratować Łotwę, więc zaraz się widzimy. W ogóle to przez Japonię podbity została. Japonia to dobry kraj, chcę wam pokazać tylko. Gdzie ta Japonia? Tutaj jest, nawet jej nie znam. No to świetnie. To jak mogli do mnie przylecieć, skoro ja nie znam Japonii? Szybko jeszcze te, bo te kraje są podbite właśnie przez Japonię. Ten też chyba.
I ten, a nie ten jednak nie. No zobaczcie, Japonia ma kozackie wojsko. Mm. Tutaj, patrzcie, jak ona kozacko broni. No, pięć gwiazdek. Jak? Zobaczcie, jakie oni wsparcie mają. No, pięć gwiazdek tutaj jest. No Japonia to taki kozacki kraj. No nie, no weźcie. Przecież Japonia to taki sobie kraj. Znaczy on nie jest słaby. Ale dobra, zaraz się widzimy, jak już odbiję Łotwę. Dobrze, słuchajcie, już mm, możemy podbijać Hungarię i udało nam się odbić Łotwę, więc fajnie. Więc słuchajcie, dobra. Jak widzicie, mamy tutaj lepsze wojsko mm, i podbijamy w sumie. I podbijam też taką małą wyspę tutaj, Cyprus. I słuchajcie, dobra. No, już tutaj się nam podbija. Okej. Wygramy to raczej. Dobra. Zobaczymy, jakie ma yy, produkty. No takie sobie. Czyli dwa. Mm-hmm. Dobrze. Yy, tak. Węgry są obronione. O Jezu, co? Słowacja ma takie dobre wojsko? Bez jaj. Jak to możliwe, że w Słowacji masz trzy i pół gwiazdek? Przecież Słowacja to mały kraj, biedny. No, zobaczcie, jaka jest Polska duża, jaka Słowacja. No, bez sensu. Dlaczego dali jej aż trzy i pół gwiazdki? Nie mogli im dać dwie i pół, to by i tak już była przesada dwie i pół. A oni Słowacji dali trzy i pół. Nie no, już nie wiem. Jeszcze Austrię podbijemy. Ale wiecie, co ja chciałem jeszcze podbić? Taką małą wyspę Islandię. Bardzo mała i nie ma żadnego wojska praktycznie. Dobra, podbijamy. O, widzicie, w pięć sekund podbiłem. Nie no, <laughs> w dwie raczej. O, jest. Dobrze. To jeszcze trochę hajsu powspamimy i tak. Hmm. I jeszcze, czekajcie, jaki ja miałem kraj podbić? A, Austrię. Dobra, Austrię to chyba tyle. I tak to będzie dużo. No to co w dzisiejszym odcinku podbiliśmy? Podbiliśmy tą małą wyspę Cyprus. Uratowaliśmy Łotwę. Podbiliśmy Słowację. Nie Słowację, co ja gadam. Węgry. Islandię. Wysłaliśmy bombę atomową na Włochy i Austrię. Więc dzisiaj nawet spoko.
Teraz musimy zobaczyć, jakie ma wojska Austria. No statku nie ma, bo nie ma dostępu do wody. To najpierw lotnika sobie ulepszymy. Na powyżej dwóch i pół gwiazdek. No tyle ma tutaj. Hmm, dobra. Polecam wam tą grę, bo jest naprawdę bardzo fajna. Nazywa się Dictator No Peace, ale w opisie tego odcinka też tam piszę, jak ta gra się nazywa. I to będzie już trzeci odcinek. No. Dobrze. Okej, to zaraz musimy jeszcze poczekać na pieniążki. Podbijamy samolot, one dają coś. Raczej. Co? Ulepszyliśmy y, rzeczy w Islandii. Co to jest w ogóle? Mine Alum Ore. Nie wiem. Nie znam tego. Ta mała wyspa Cypru. Też taka miała strasznie słabe wojsko i czemu nie jej podbić? Myślę, że w następnym odcinku podbijemy tutaj właśnie tą część Afryki. Bo tutaj bieda straszna jest. Żadnych tutaj prawie gwiazdek nie mają. Też nie będę podbijać tylko o tych. Będę na przykład też o te z jedną gwiazdką. No, gdzieś dotąd. Nie będę podbijać Maroko, bo jest to podbite przez Hiszpanię. Hiszpania nieźle zadbała o ich wojsko. No to gdzieś od Senegal do Nigerii albo Benina. Nie wiem. Jeszcze się zastanowię. Bo to wszystko... No nie no. Co się dzieje? Halo? Gdzie wy lecicie? O nie. Nie no, nic mi nie podbili, ale... Gorgi mnie atakowali. A. Kurczę, strasznie dużo rzeczy się tutaj dzieje. I to w jednym odcinku. No nie, będę musiał zaraz dużo pieniędzy zmarnować na wojsko ukraińskie. Nie! Dlaczego dałem dwie? Teraz mają dwie gwiazdki. Jezu. Miała mieć półtora. To szybko ulepszamy. No nie no. Ten odcinek już za długo trwa. Nie. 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 I. Nie. I mamy już pełne wojsko. Bodajże. Tutaj Austria ma niecałe trzy. Mamy całe chyba trzy. Dobra, podbijamy Austrię. Też plusem jest to, że Ukraina ma dobre wojsko.
Walczą, walczą. Czy wygramy? No, raczej. Dobra, wygraliśmy. Fajnie. No i Austria ma nawet niezłe produkty. Aż trzy ich ma. Dobra. No to to chyba tyle w tym odcinku. Zobaczcie, jak tutaj wszystko y, coś stało. A. No tutaj Tunisy się ten rabel czepił. Znaczy ten buntownik. O, zobaczcie teraz. Mamy wszystko połączone ze sobą. No prawie wszystko, tylko te kraje jeszcze nie. Ale to chyba tyle w tym odcinku, bo ten odcinek naprawdę długo dzisiaj trwa. No. Dużo dzisiaj kraj podbiliśmy. No, to do następnego odcinka. Nara.